Pod koniec lipca minęło 10 lat od powołania KS Tomtex Widawa Wrocław. Z tej okazji na boisku przy ulicy Kominiarskiej 68 odbył się turniej, w którym wzięły udział trzy ekipy. Od kilku lat organizowano mecz sparingowy, w którym przeciwko piłkarzom lokalnej drużyny mogli sprawdzić się kibice i mieszkańcy. W tym roku rywalizację poszerzono o nowo powstałą drużynę rezerw. Całość połączono z rodzinnym piknikiem i konkursami. Wszyscy, którzy w ten ciepły lipcowy dzień przyszli na boisko, mogli zobaczyć lub zagrać w trzech trwających dwa razy po 25 minut meczach. Żeby być precyzyjnym, ta drużyna powinna nazywać się Kibice, Mieszkańcy i Legendy, bowiem w zielonych barwach wystąpiło kilku zawodników, którzy w początkowych latach istnienia klubu stanowili o jego sile. Gospodarze nie pozostawili złudzeń rywalom i wygrali pewnie 5-0 i zgodnie z przypuszczeniami potwierdzili, że będą głównym faworytem zawodów.
To jest początek przygotowań dla was, tak? No.
To jest początek dopiero przygotowań naszych. Ruszyliśmy już z dwoma treningami. Teraz mamy okazję się zmierzyć z zawodnikami na pełnym boisku już. No. Pierwsze sparingi, niedługo kurde liga, inauguracja, puchar i to wszystko, więc cały czas do przodu. No.
Jak się okazuje, jest to drużyna kibiców, gości i legend, bo to była okazja dla ciebie do spotkania kilku kolegów z dawnych lat z Tomtexu, tak?
Zasady. Bardzo dobrze, właśnie dlatego przyjechałem spotkać się z chłopakami, porozmawiać, pośmiać się, napić się piwa i pobiegać na boisku troszeczkę jeszcze.
Pierwszy mecz nie najlepszy, bo 0-5, ale walka o srebro będzie?
Nie no, oczywiście drugi mecz musimy wygrać. W pierwszym meczu nie chcieliśmy robić przykrej niespodzianki dla pierwszej drużyny, żeby nie zepsuć ich morali tak przed startem nowego sezonu. Dlatego daliśmy im troszeczkę fory, ale w drugim meczu już powinniśmy sobie poradzić z drugą drużyną.
Znając organizatorów, jeszcze by próbowali nas zdyskwalifikować, tacy są. Dobra.
Na pewno wyciągnęliby sprawdzanie dowodów czy innych rzeczy.
W przerwie między meczami mieliśmy pierwszy z konkursów. W drugim starciu dnia pierwsza drużyna zmierzyła się z rezerwami. Tu przez chwilę pachniało niespodzianką, bo ci drudzy objęli prowadzenie w 21 minucie. Nie minęło jednak kolejne 10, a mieliśmy już 3-1, a graczy drugiej drużyny stać było tylko na zmniejszenie rozmiarów porażki.
Plan minimum, czy jest wykonany? Panie redaktorze, powiem tak. Jedni powiedzą, że tak, inni powiedzą, że nie. No ja uważam, że pomimo tego, że mamy 6 punktów, to i tak mamy dwie bramki stracone za dużo i strzelonych przynajmniej z 5 za mało.
Ale jednak turniej towarzyski.
Ale jednak to jest prestiż. Jako pierwsza drużyna musimy, myślę, że się pokazać i zagrać lepiej niż nasza teoretycznie druga drużyna. Kto wie, może czy kiedyś będzie lepsza od pierwszej. I też pokazać trochę piłki dobrej i pokazać też to, że jednak jesteśmy ciągle w tym ruchu, ciągle w tym treningu, ponieważ no niestety no drużyna mieszkańców myślę, że pierwszy raz się spotkała w ogóle ze sobą pierwszy raz ze sobą, a na boisku od, nie wiem, od dłuższego czasu wyszła.
Nawiązałeś do drużyny kibiców, mieszkańców, to drużyna kibiców, mieszkańców i legend chyba. To są zawodnicy, których oglądałeś jako...
Kibiców, mieszkańców i legend, tylko że większości kibiców nie widziałem nigdy na meczu Widawy, chyba że to jakiejś innej Widawy, może Bierutów, może Psary, nie wiem, ale to na pewno nie ta Widawa.
Aha, ale parę legendarnych zawodników się pojawiło.
Paru legendarnych zawodników się pojawiło i myślę, że pokazali, że na spokojnie, gdyby trochę weszli w ten rytm treningowy, mogliby się jeszcze przydać w naszej pierwszej drużynie. Tak samo w drugiej drużynie myślę, że jest kilku chłopaków na spokojnie, którzy prędzej czy później zostaną, że tak powiem, wciągnięci przez ten większy organizm, że tak powiem, przez większą rybę.
Niedosyt jest, bo przegraliśmy 3-2, czyli wynik można powiedzieć na styku. Brakowało naprawdę niewiele, myślę, że mogliśmy strzelić tą trzecią bramkę. Nawet bym powiedział, że sytuacji mieliśmy ciut więcej, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie Oskar bodajże, jeden z naszych zawodników, napastnik, miał dwie sytuacje, gdzie mógł pokonać Kubę. No i co? Myślę, że to jest dobry prognostyk na teraz ten mecz z kibicami, bo jednak pokazaliśmy, że druga drużyna zagrała niezły mecz z pierwszą, czyli nie odstawaliśmy tak bardzo. No i co? Mam nadzieję, że damy fajne widowisko i kibice będą zadowoleni.
Zanim doszło do ostatniego starcia, odbył się konkurs rzutów karnych dla pań. W bramce stanął golkiper pierwszej drużyny Jakub Pondel i po chwili emocji poznaliśmy zwyciężczynię.
Dobra, jedziemy. Lecimy.
W meczu numer 3 doczekaliśmy się niespodzianki. Regularne ataki kibiców i mieszkańców przynosiły skutek już od 10. minuty. Niemal do końca prowadzili 3-0, a rezerwy uzyskały tylko honorowe trafienie.
Dobrze! Przerwij to Misza, brawo! Grzejesz, Mateusz, grzejesz! Radziu!
Turniej z kompletem punktów zgodnie z oczekiwaniem wygrał Tomtex Widawa Wrocław, dla których był to tradycyjnie początek przygotowań do sezonu. Najlepszym strzelcem został zawodnik pierwszej drużyny z dwoma trafieniami Piotr Miklas, który dorzucił do tego 3 asysty. Najlepszym bramkarzem został wybrany golkiper kibiców i mieszkańców Dawid Pałasz, a MVP zawodnik rezerw Oskar Stysiak.